Yo, z tej strony Strefa 3 sekund, a to są moje typy na piątą kolejkę pierwszej ligi mężczyzn. Zapraszam. Pierwszym meczem w piątek, rozpoczynający piątą kolejkę, będzie Miners Katowice z Lesznem i tutaj wygra Leszno. Kolejnym meczem jest Spójnia Stargard z Politechniką Opolską i tutaj wygra Spójnia Stargard. Następnie sobotnie mecze rozpoczyna GKS Tychy z Deką Pelplin i tutaj wygra GKS Tychy. Następnym meczem jest Kotwica Kołobrzeg z ŁKS Łódź i tutaj wygra Kołobrzeg. Noteć Inowrocław z Eneą Basket Poznań i tutaj wygra Enea Basket Poznań. WKK Wrocław z Żubrami Białystok i tu wydaje mi się, że wygra WKK. I ostatnie dwa niedzielne mecze to Polonia Warszawa z Resovią Rzeszów, tutaj wygra Resovia Rzeszów. Oraz ostatnim meczem kolejki jest Sokół Łańcut ze Starogardem Gdańskim i tutaj wydaje mi się, że wygra Sokół Łańcut. To wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie. Możecie napisać w komentarzu, jakie są wasze typy na tą piątą kolejkę. Trzymajcie się.